Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Jakiś czas temu pokazałem Wam białego Golfa G T I od COBI, a Wy pytaliście, czy pokażę też wersję Cabrio. No i mogę powiedzieć śmiało, że to jest właśnie ten dzień. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt cztery elementy i czterysta czterdzieści złotych na stronie COBI. Co istotne, wydaje mi się, że ten zestaw może Wam się bardziej spodobać od wersji białej, z tego względu, że na białym widać, no, jakieś szpary pomiędzy klockami, a ten ciemny granatowy kolor idealnie to maskuje, więc jeśli do tej pory na białego Golfa się nie zdecydowaliście, to może sięgniecie właśnie po tego. Sam jestem też ciekaw, jak to będzie wyglądało po złożeniu. Zestawimy go sobie oczywiście z tym białym, żebyście też mieli fajny punkt widzenia na to, czym one się różnią. Oczywiście nie w detalu, tylko w takim szerszym ujęciu. No to co? Nie będę przeciągał, idziemy otwierać pudełko, a potem będziemy mogli delektować się tym klasykiem. Około dwieście pięćdziesiąt elementów mniej w stosunku do białej wersji G T I. Naturalnie brak dachu, ale i brak podstawki. Sam jestem ciekaw, jak ten samochód będzie prezentował się po złożeniu, bo ten kolor może bardzo wiele zmienić. Ale tego dowiemy się za chwilę. Zerknijmy sobie na drugą stronę pudełka. Wymiary: trzynaście centymetrów szerokości, jedenaście centymetrów wysokości i trzydzieści i pół centymetra długości. Możecie zobaczyć, jak ten model prezentuje się od tyłu. Wygląda naprawdę spoko. No i jeśli chodzi o funkcję, to oczywiście możemy sobie otwierać drzwi, możemy podnieść maskę, żeby zobaczyć, jak wygląda silnik, możemy skręcać kołami i podnosić sobie tylną klapę. A jeśli chodzi o zawartość, to zaraz Wam ją pokażę. Prezentuje się następująco. Kolejny duży separator z COBI do kolekcji. Serio, są bardzo przydatne, w szczególności kiedy mierzycie długość klocków czy płytek. A jeśli chodzi o kroki budowania, to tych znajdziemy pięć. Tutaj znajdziemy worek z piątką. Co do instrukcji, ta została podzielona na dwie części. O, i mogę nawet... O! Jedna weszła w drugą, myślałem, że one są w jakiś sposób sklejone, co by mnie mocno zaskoczyło. No ale tak to wygląda. Ja w takim razie idę brać się za budowanie i Golf zaraz wjedzie na stół. Granatowy kolor zdecydowanie robi robotę i właśnie dzięki temu kolorowi Golf zyskuje. Przynajmniej według mojej opinii, ale dawajcie znać, co wy sądzicie. A no i istotne też jest to, że wraz z tym kolorem w parze idą pewne utrudnienia w instrukcji, bo granatowy kolor w instrukcji jest bardzo ciemny i momentami trzeba dość intensywnie przyglądać się, jaki element Wam jest potrzebny w kolejnym kroku. Ale to szczegół i e, upominam, żebyście mieli tego świadomość. No to co? Pora go pooglądać, e, posprawdzać, w jakim jest stanie, żeby dokonać racjonalnego zakupu.
W takim razie możemy zaczynać i wydaje mi się, że powinniście wziąć pod uwagę to, że na żywo model jest nieco ciemniejszy. Mam wrażenie, że na podglądzie on wydaje się być taki bardziej atramentowy, a on jest naprawdę tak intensywnie granatowy. Ale to też tak po prostu uprzedzam, żebyście mieli świadomość, jak ten kolor wygląda naprawdę. Jeśli chodzi o przód, to to przód wygląda bardzo podobnie do tego białego Golfa, tylko że w G T I po prostu mieliśmy inaczej wykończony ten element. No ale oczywiście jeśli chodzi o grill, światła, całą maskę, to konstrukcja jest dokładnie taka sama, albo prawie taka sama. No tutaj te różnice są naprawdę minimalne. Oczywiście możemy sobie podnieść maskę, możemy zajrzeć do środka, zobaczyć, jak wygląda silnik, ale też możecie zobaczyć, jak wygląda mechanizm, który oczywiście odpowiada za skręcanie kołami. I tutaj też powiem to, co mówiłem w przypadku Golfa G T I. Musicie potem bardzo skrupulatnie podopychać sobie te elementy, żeby ta instalacja rzeczywiście była całkiem sensownie odwzorowana. I jak widzicie, ja tutaj mam jakąś taką delikatną przerwę, no ale to jest kwestia już takiej dość solidnej gimnastyki pod maską. Co do nadruków, oczywiście te pojawiają się choćby w tym miejscu, czy tutaj, czy tutaj. W tym modelu nie znajdziemy naklejek, tak jak to miało miejsce w przypadku G T I, gdzie tam po prostu te boczne paski były do naklejenia, ale ja się po prostu na te opcje nie zdecydowałem. Naturalnie możemy zajrzeć do środka poprzez otwieranie drzwi. Drzwi otwierają się naprawdę spoko. No to, co jedynie może Was zaskakiwać, to drzwi po prostu otwierają się w bardzo szerokim zakresie, ale oczywiście jeśli będziecie to kontrolować, to nic im się nie stanie. Co istotne, fotele też są przesuwane, no i ewentualnie fotel można sobie też wypiąć. Mam nadzieję, że nic im się nie stanie. Oba fotele są zrobione dokładnie tak samo, różnią się tylko wykończeniem po bokach i one są po prostu takim lustrzanym odbiciem. Natomiast jeśli chodzi o konstrukcję, są całkiem solidne. W takim razie ja fotel z powrotem wpinam, no i jak możecie zobaczyć, po prostu można sobie regulować jego ustawienie. Na tylnej kanapie jest już nieco mniej miejsca, tam oczywiście nic nie możemy regulować, tam nie możemy nic wymontować. Tak samo jeśli chodzi o dach, on już jest złożony. W tym miejscu jeszcze znajdziemy wlew do baku. No i co istotne, możemy sobie jeszcze zerknąć na to, jak prezentuje się kierownica. Ta jest, myślę, że całkiem ładna i jeszcze sobie tak zerknę na G T I, tam była inna, więc tutaj też myślę, że całkiem duży plus za, za to, że dostaliśmy tutaj inny odlew. No i w momencie oczywiście, kiedy kierownicą kręcimy, to ta też wprawia koła w ruch. No i możemy też zobaczyć, jak prezentuje się ten duży klocek z nadrukowanymi zegarami, który znajdziecie za kierownicą. Ja w takim razie zamykam drzwi i jeszcze zerknijcie sobie na tył. Tutaj mamy oczywiście kolejne nadruki, które znajdziemy nad światłami i jeśli chcemy zajrzeć do bagażnika, no to musimy sobie ten element podnieść. Polecam Wam po prostu otwieranie go poprzez włożenie palca pod rejestrację i dzięki te, temu macie po prostu łatwy dostęp. No i tutaj jeśli chodzi o głębokość, to ten bagażnik prezentuje się no tak mniej więcej, no na dwie trzecie głębokości palca. O, tak to można ocenić.
No i teraz tak, co do wykonania jeszcze od boku. Zerknijcie sobie na to, jak to wygląda. Ja wiem, tutaj widać ślady od wtrysków, mogłem obrócić te klocki, mój błąd, ale serio, kiedy składa się kilka zestawów klocków w tygodniu, to po prostu takie rzeczy umykają, więc wybaczcie. Tak model prezentuje się od spodu, płyta jest bardzo zwarta, absolutnie nie mam się do czego przyczepić. No i tutaj wszystko trzyma się tak, jak trzymać się powinno. I teraz może Was zastanawiać, jak ten model wygląda obok wersji G T I. Ano tak. No i teraz, o, może tak Wam je zaprezentuję, żebyście mogli zobaczyć od boku, jak one się różnią. Może teraz zmienimy nieco kadr. Uwaga. No i możecie ocenić, który kolor po prostu bardziej Wam pasuje. Oczywiście kształty są piekielnie podobne, no różnice są takie jak i w przypadku innych samochodów, które są w wersji cabrio i nie cabrio. Ten po prostu nie ma dachu, różnią się też kolorami i tak jak mówię, wydaje mi się, że kolor tutaj też będzie miał e, pewnie solidny wpływ na Waszą decyzję, jeśli na Golfa się zdecydujecie, ale pozwolicie, że ja zdemontuję tę dziwną konstrukcję, a główny aktor wraca na plan. Ja przejdę do podsumowania. Kiedy składałem ten model, to wrzuciłem zdjęcie na Instagram z informacją, że jestem w trakcie składania Golfa Cabrio i ktoś z Was spytał, czy będzie też czerwony Golf na kanale. Odpowiadam, nie, nie będzie, nie będę składał trzeciego Golfa. Wiecie, chyba to się już mija z celem, żeby pokazać Wam jeszcze jedną alternatywną wersję i ja też nie chciałbym sobie zabierać czasu na może nie tyle nieprzyjemne składanie, co po prostu kolejną powtórkę z rozrywki, tym bardziej, że czułbym się już trochę jak w Matrixie, tylko w momencie, kiedy coś się zlaguje w systemie. Ale wracając do tego modelu, zdecydowanie kolor prezentuje się ciekawiej od białego, ale tak jak mówiłem, w mojej opinii, po prostu ten intensywnie granatowy kolor powoduje, że model wygląda na bardziej zwarty. Nie będą Wam przeszkadzać prześwity, które po prostu przy białych klockach są bardzo widoczne. No a to, na jaką wersję Wy się zdecydujecie, czy będziecie chcieli mieć G T I z podstawką, czy będziecie chcieli mieć Cabrio bez podstawki, no to wybór należy do Was. Ja pokazałem Wam dwa modele, a Wy teraz możecie decydować. W każdym razie oba mi się podobają, tylko pamiętajcie, tutaj nie ma naklejki. No, to myślę, że podpowiedziałem, pomogłem. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!